Się nie przysapali, że kamerujemy jeszcze. Proszę Państwa, tu chodzi prawdopodobnie o kontrolę związaną z obecnością ewentualnie emigrantów, którzy mogliby przedostać się do tego samochodu pod niewiedzą kierowcy. Być może zdarzały się takie przypadki, a to, co w lusterku widzimy, to osoba, która ma specjalny przyrząd, który prawdopodobnie no, wyczuwa, że tak powiem, ludzki puls, bo być może były przypadki, gdzie emigranci nielegalnie próbowali się przedostawać do, na teren Wielkiej Brytanii. To jest jedna rzecz. No, nam powiedziano, że to jest rutynowa kontrola związana z, z materiałami radioaktywnymi. Nie będziemy tego dochodzić, jak jest naprawdę. W każdym bądź razie trzeba uzbroić się w cierpliwość. Powiedziano mi, bo wcześniej o to pytałem, że nie jest to wymierzone przeciwko Polakom, dlatego że jesteśmy Polakami, to trzeba nas troszeczkę w tej kontroli inaczej potraktować, inaczej to znaczy ostrzej, że jest to rutynowa kontrola, jak już wcześniej wspomniałem, związana z materiałami radioaktywnymi. No, tutaj z innych źródeł dowiedziałem się, że, że, że to może być związane z emigrantami. Mam nadzieję, że wszystko się wyjaśni i będziemy mogli dalej kontynuować naszą podróż. No, jest to jeden z elementów dosyć takich ciekawych, bo po drodze mieliśmy w naszej podróży pożar samochodu, który się palił na trasie, a jeszcze wcześniej niezbyt przyjemne wydarzenie już na terenie Polski, gdzie kierowca na moment w pewnym miejscu dyskretnym za, zatrzymał się, żeby tylko coś sobie kupić, no bo wiadomo, że za granicą jest to bardzo drogo. Nasza policja niestety w sposób chamski nawet dziennikarza potraktowała, bo przecież ma prawo zwrócić li tylko uwagę, a nie od razu biednego człowieka karać, jakby wymuszając, pokazując swoją, swoją siłę władzy, prawda. No, tutaj też zobaczymy, jak to będzie dalej się układało nam. Przed nami jest podróż do, do Londynu. Pewnie tam w środku trwają jakieś ustalenia tej kontroli. Póki co wyłączamy naszą kamerkę Czekając cierpliwie na to, jak się to wszystko potoczy. Zawsze w każdym razie trzeba mieć nadzieję, że wszystko będzie pomyślnie, bo my nie mamy nic do ukrycia. Jedynie jest to trochę nerwowa atmosfera związana z tym, że człowiek się już tam gdzieś śpieszył, chciał się yy, dotrzeć.
Everything all right? Thank you. See you next time.
Wszystko, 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 wszystko się zakończyło pomyślnie.
Bye.
Tak też my możemy powiedzieć dziękujemy. O.